Cześć, tu Karolina, jedna z czarownic Magicznego Kociołka. Chciałabym Was wprowadzić do takiego cyklu filmów Magiczna Scrap Akademia, w którym będziemy Wam pokazywać takie poszczególne tematy dotyczące właśnie robienia kartek, albumów. Tutaj akurat dzisiaj skupimy się na embossingu na gorąco. Wyembosujemy sobie tekturki. Przygotowałam tutaj taki zestaw. Mam tutaj piórka, które już są wyjęte z tekturki, kwiatuszki i listki. Tu jest jeszcze taka para, ale może jej nie będziemy dzisiaj robić, bo można by ją pomalować markerami. Ale to może Wam na końcu po prostu pokażę efekt końcowy. To może skupimy się na tym, co jest nam potrzebne do tego embossingu. Jest to na pewno nagrzewnica. Ja mam taką z Dovecraft. Nie narzekam, sprawdza się. Jeżeli chcemy odbić napis, przyda nam się taka poduszka z takim białym proszkiem, dzięki któremu puder przylegnie nam do miejsca, gdzie jest tylko tusz, a nie na reszcie kartki, bo jak dotkniemy kartkę, to ona już może być tłusta z naszych rąk, więc lepiej sobie zabezpieczyć takim właśnie proszkiem antystatycznym. I tutaj może Wam pokażę w ten sposób. Mam różne pudry. Jeszcze tusz by nam się też przydał. <laughs> Są różne rodzaje tuszy. Jest taki w pisaku, to jest z Rangera. Jest przeźroczysty i czarny, ale mi z czarnego zgubiła się końcówka, więc już jest suchy. Ale ten mam kilka lat i dalej działa. On jest właśnie do takich detali, jakbyśmy tak chcieli sobie, jakbyśmy się chcieli bawić tym embossingiem i na przykład chcielibyśmy pomalować tutaj tylko włosy na brązowo. Zresztą możemy to zrobić za chwilę. On jest dobry właśnie do takich detali.
Poduszka z tuszem. Ja mam tutaj akurat złą, ale bardzo sobie chwalę. Mam też ją kilka lat i dopiero niedawno zaczęło. Musiałam sobie kupić coś nowego, ale dalej używam czasami i też jeszcze działa. I też z Rangera mam taki daber z takim płynem też. Tu jest taka gąbeczka, przez którą wycieka ten płyn i on jest też właśnie dobry do takich właśnie tekturek, można powiedzieć ażurowych bardziej, bo nie trzeba właśnie tego używać, bo jeżeli weźmiemy tekturkę i będziemy ją tu wgniatać, to ona nam się powygina. Jeżeli ją położymy na kartce i będziemy ją przygniatać, no to jednak stracimy trochę tego tuszu, który zostanie na kartce dookoła odbity. I do takich tekturek uważam, że najlepszy jest właśnie taki daber. On nam idealnie w tym miejscu, w którym jest tekturka, zostawi tusz. I na pewno mniej go zużyjemy właśnie niż z takiej poduszki. Więc tak, trzy rodzaje tuszu, nagrzewnica i puder antystatyczny. I są teraz kilka rodzajów pudrów. Właśnie począwszy od takiego przeźroczystego, który nada nam naszej tekturce tylko taki połysk i zabezpieczy ją przed jakimiś zabrudzeniami. Będzie taka śliska właśnie fajna powierzchnia. Poprzez właśnie na przykład takie grube. Widzicie, to są takie dosyć grube te ziarenka. Przez co ten embossing będzie wypukły i taki puder lepszy właśnie jest do jakichś tekturek niż do takich szczegółowych odbitek. Ja tutaj dla porównania wysypię powiedzmy taki. To jest z Rangera i on jest idealny do takich szczegółów i detali. Widzicie, tutaj ciężko odróżnić, rozdzielić te ziarenka. A tutaj jakbym chciała wyjąć jedno, to właśnie mogę palcem i mam tylko kilka. A tutaj jednak jest taki proszek jak cukier puder, <laughs> coś takiego. I on jest świetny właśnie do detali, do jakichś napisów.
Ogólnie do takich drobniejszych stempli. No i jak widzicie, tu są różne kolory. Są też takie pudry antyczne z takim miksem kolorów. Jest taki jasny zielony, ciemny, złoty, taki, przepraszam, taki melanż. Tutaj z tych grubych pudrów też jest taki całkiem złoty i tutaj te były też takie melanżowe. Tutaj był złoty z czarnym, a tutaj jest zielony ze złotym. I to są pudry ze Stamp and Those. Tutaj te są z Rangera, takie kolorowe. Mam też właśnie dużo pudrów z Wow. Też są bardzo fajne. Tutaj też są takie melanżowe odcienie. Morski, taki turkusowo-biały. A tu jest taki brokatowy. Właśnie te pudry z Wow, one mają właśnie często takie brokaty w środku. I są bardzo ciekawe. Są też pudry z Nelly's Choice. No, tych marek jest naprawdę sporo. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Ja uważam, że właśnie takim podstawowym pudrem jest przeźroczysty, biały, srebrny i złoty. A reszta to już w miarę właśnie potrzeb i jeżeli komuś się spodoba, tak jak mi, embossing na gorąco, to też polecam właśnie, bo ja się bardzo lubię bawić właśnie embossingiem. I może zaczniemy sobie właśnie od tej pary, którą postaramy się właśnie pokolorować tym pisakiem. I tutaj, a możemy też właśnie sobie użyć tego pudru, tego antystatycznego. Wtedy nam na pewno zostanie ten puder, tutaj jest taki osad, z tego się robi. Ale wtedy mamy pewność, że też właśnie jak ja trzymam palcem, to ten puder, ten proszek może wtedy właśnie do śladu po moich palcach się przyczepić. A jak damy właśnie, jak użyjemy tego proszku, no to to prawdopodobieństwo jest mniejsze, bo też wiadomo, nie jest to idealne.
Widzicie, ona tak troszkę się mieni. I ja tutaj mam taki brązowy puder z Wow Earth Tone Paper. Odkręcam i sypię. O, widzicie? Idealnie właśnie w tych miejscach, gdzie tylko użyłam tego mazaka, on się przyczepił, nigdzie więcej. Więc może sobie najpierw to wygrzejemy, a potem poprawimy te niedociągnięcia, które tutaj zostały. Ale najpierw dla bezpieczeństwa właśnie zawsze warto sobie sypać ten puder, ponieważ czasami zdarza się tak, że niechcący dmuchniemy właśnie tą nagrzewnicą i rozpryskuje się to <laughs> po całym biurku. Też mi się zdarzało czasami, więc taka rada z życia. I teraz trzeba chwilę nagrzać tą nagrzewnicę, żeby ona nabrała temperatury. I będziemy wygrzewać i ja to może puszczę w przyspieszonym tempie, żebyście nie musieli słuchać tego hałasu. I już tutaj troszkę mi się wyjechało, ale nie szkodzi. Delikatnie przejechałam po całości, ale nie trzeba, bo ten puder i tak się ze sobą stopi i nie będzie widać żadnych warstw. Jeżeli gdzieś byśmy chcieli sypać właśnie ten puder, to można sobie wziąć jakiś cienki pędzelek i pędzelkiem to strzepać. I znowu wygrzewamy. I tak możemy właśnie pokolorować całą tekturkę. I jak widzicie, wszędzie, gdzie są te żłobienia, te grawery takie na naszej tekturce, ten puder fajnie się wtapia i one są dalej fajnie widoczne.
Ekstra to wygląda, mi się to bardzo podoba. I może w przyspieszonym tempie już dokończę kolorowanie tej tekturki. Akurat ja mam kolorowe tusze, więc, znaczy pudry, więc mogę sobie na to pozwolić, ale tak jak mówiłam, no to jest <laughs> gdzieś tam moja taka jedna z ulubionych metod właśnie kolorowania tekturek. Ja tak lubię się pobawić, no bo jednak to jest dosyć <laughs> czasochłonne. I tak prezentuje się gotowa tekturka. No i to tak <laughs> zaczęłam trochę z grubej rury. Może być wymagający ten projekt, taka tekturka. No i też przede wszystkim wymaga dużo tuszy, dużo rodzajów pudru. Warto też o tym wspomnieć, że nawet takie rzeczy można właśnie robić z pudrów do embossingu. No i teraz pokażę coś łatwiejszego. Także to jest pierwsza tekturka. I dla porównania może pokażę Wam tą samą parę, tylko pomalowana jest markerami i tylko na końcu wyembosowana przeźroczystym pudrem. I wygląda tak. Też ten chłopak nawet podobne ma kolory. No ale właśnie można pokolorować markerami i tylko wyembosować przeźroczystym kolorem. I też fajnie to wygląda. A tutaj właśnie macie pokolorowane pudrami do embossingu. No i takie listki, znaczy takie piórka. Użyjemy tego dabera z Rangera. Też się błyszczy. I sypiemy. Możemy użyć tego pudru, na przykład tego melanżu ze Stampendous, Chunky Metallic. I właśnie ten daber też jest świetny właśnie do takich efektów bardziej mix mediowych może.
Bo można tylko gdzieniegdzie tą tekturkę właśnie wtedy potuszować i tylko gdzieniegdzie ten embossing wtedy występuje. Taką tekturkę najlepiej nagrzewać od dołu, ponieważ te większe drobinki łatwo zdmuchnąć. Więc my sobie też tak zrobimy. Oparzyłam się teraz. Trzeba pamiętać, że taki puder grubszy też dłużej zastyga. <laughs> To się odbił moje DNA, <laughs> mój odcisk palca. I tak właśnie to wygląda. Tutaj jest miejsce bez tego pudru, ale mi to na przykład nie przeszkadza. Też właśnie fajnego nadaje to efektu. Mamy kwiatki i mamy też typowe takie gałązki. I możemy to sobie zrobić na przykład za jednym zamachem, jak robimy właśnie jakiś zestaw tekturek na jedną kartkę i na przykład wiemy, że użyjemy tego samego koloru zielonego do listków i do tutaj łodyg, to też możemy właśnie zrobić to za jednym razem. Nie zaschnie nam ten tusz, także spokojnie zdążymy zrobić obydwie tekturki, co też nam trochę przyspieszy pracę. I tu mi znowu zostało, więc pędzelkiem, czy tam nawet jak jest dalej, to właśnie można też palcem strząsnąć. Trochę nam się to przykleja jednak do tego, wiadomo, jednak tam troszkę dotyka tej kartki, ale też właśnie możemy pędzelkiem to odkleić i nie stracimy tego pudru, który się przyczepił. Jest też taka specjalna tacka do tego, ale do niej tak samo się przykleja jak do kartki papieru. Ja ją miałam osobiście i się pozbyłam.
I tutaj tak właśnie jak wspominałam wcześniej, zrobiły nam się takie nieładne jakby dziurki, że ta tekturka nie jest tak idealnie lśniąco pokryta. Jeżeli komuś to przeszkadza, to można jeszcze raz właśnie wyembosować. I ja tak zrobię, bo <laughs> mi to przeszkadza. Ja lubię właśnie, jak jest tak idealnie ta powłoka, taka bez żadnych nierówności. Można sobie też tak położyć na kartce i po prostu trzymać też tą pęsetą. Nie trzeba robić w powietrzu. Jak nam zostanie na pęsecie, to wystarczy paznokciem to zdrapać i już jest ok. No i teraz już jest bardziej gładka ta powłoka i teraz mi się już podoba. Więc tak to zostawię i zrobię jeszcze tutaj na różowo może. Tak prezentują się gotowe tekturki, które dzisiaj zrobiliśmy. Ja zrobiłam, <laughs> a Wy oglądaliście. I użyłam pudrów Lime Green z Rangera, fioletowy Purple, magentę, to są te róże tutaj, które widać, yellow, to są włosy tej dziewczynki, złotego pudru z Wow, Metallic Gold Rich Super Fine, czyli bardzo drobny i tutaj on jest na tym łapaczu. Jest też Earth Tone Blueberry Regular, czyli on jest trochę grubszy niż ten złoty i to są te spodnie. Jest też biały, właśnie, biały ze złotym Vintage Champagne i on jest tutaj na tym kółku z łapacza. I jest też puder ze Stampendous Chunky Metallic. I on jest taki właśnie melanżowaty, jest tu miedź, złoty i czarny. I jeszcze tutaj okulary robiłam też takim, on jest taki półprzeźroczysty. Trzeba go kilka razy odbić, żeby taki był mocno widoczny. I to jest Mint Macaron. I też właśnie z Wow. Ja bardzo lubię te z Wow. Te różowe właśnie kupiłam, te kolory kupiłam sobie do takich <laughs> właśnie zabaw i kolorowanek. Typowo. I jeszcze na co też właśnie warto zwracać uwagę, to właśnie na te nazwy. Dobrze, jak właśnie tam w opisie na dole, jak będziecie kupować, będzie opisane. Ale właśnie zwracajcie uwagę, bo ja tutaj kiedyś kupiłam White Puff Powder, czyli on jest taki Puchnący jakby. I tutaj jest właśnie Optic Bright White Super Fine. Ten Super Fine to właśnie on jest taki super delikatny, super drobny do właśnie detali, napisów, takich delikatnych rzeczy. Tu jest właśnie ten puchnący, no i tutaj był ten regular niebieski. Więc takich rzeczy to jest istotne właśnie, żeby zwracać uwagę na to. No tutaj jest antique też, no to już widać, że on jest taki właśnie melanżowaty. No i te brokatowe mają tutaj glitter w nazwie i ten nazywa się Midas Touch. Ja go bardzo lubię, on jest bardzo fajny. I też należy uważać przy embosowaniu tych brokatowych kolorów, żeby nie przypalić. One się <laughs> mogą troszkę przypalać. I jeszcze używałam tutaj do twarzy u tych Państwa taki, on jest przeźroczysty i powoduje, że tekturka robi się matowa. Jak widzicie, trochę się błyszczy, ale jest dużo bardziej matowa niż te inne kolory. I ona ma taki właśnie delikatny odcień, jakby właśnie cielisty, bym powiedziała, albo po prostu po wygrzaniu się tak robi. Też jest taki dosyć ciekawy i też jest właśnie regular. Więc z mojej strony byłoby to na tyle. <laughs> Dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Was zachęciłam do właśnie eksperymentów z embossingiem albo do w ogóle spróbowania tej metody, bo jak widzicie, do takiego jednokolorowego embossingu też świetnie się nadają i nasze tekturki też nabierają trochę innego wyglądu. Więc ja bardzo polecam. Jak widzicie, ja tutaj jestem zakochana w tej metodzie. <laughs> Mam tutaj spory zestaw. To już wynika z tego, że ja po prostu lubię się bawić tą metodą i też mam nadzieję, że troszkę Was zaraziłam. Co myślicie o tej metodzie? Jestem bardzo ciekawa, czy Wam się podoba. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o naszej czołówce. Do następnego razu. Cześć!